Ty? A jak się nazywasz?
Nie twoja sprawa.
Może i nie moja, ale ciekawa jestem, skoro się już poznałyśmy.
Wcale się nie poznałyśmy. Po prostu spotkałyśmy się przypadkiem. I tyle. Nie jestem zainteresowana rozmową z tobą.
Ja też nie. Mnie wcale nie zależy. Oho, znalazła się wielka pani, myślałby kto.
A owszem, wielka. I wcale tu nie mieszkam.
Przecież wiem, znam tu każdego.
W takiej dziurze nikt by nie chciał mieszkać.
Ty, bo ci się odgryzę.
Ale groźna jesteś. Już się boję. Patrz, się cała trzęsę.
Owszem, trzęsiesz się.
Wcale, że nie.
Normalnie aż cała latasz. Ty, a może ty jesteś chora?
Wcale nie jestem chora. Weź, idź stąd.
Ja? Sama sobie idź. Ja tu mieszkam. Ty tu na wakacje przyjechałaś? Do kogo? Skąd jesteś? A może byśmy się czegoś napiły? Znam fajne miejsce i coś przekąsimy. No nie obrażaj się. Ja to jestem towarzyska. Jak nowa morda, to od razu lecę zagadać. Nie wiadomo, kto się z kim zwącha i co z tego wyniknie, co nie?
No, może i bym się czegoś napiła.
No to chodź, tu niedaleko. W cieniu można posiedzieć, odpocząć. Na długo tutaj?
Nie. Na wakacje jadę z rodziną.
Do kogo? Do Ruciakowej? Na końcu wsi? Ona ma rodzinę w mieście. Z miasta jesteś?
No chyba widać.
Chyba widać, słychać i czuć. Ty nawet do fryzjera chodzisz. No nie wierzę.
A ty chyba nigdy.
I biżuterię masz. Pewnie jakiś chłop ci kupił.
No i co z tego?
Ja tam uważam, że kobieta swoje powinna robić. Mieć swój rozum. Nie powinna się dać prowadzić na smyczy. Wolność. To jest to, czego szukam. I znajduję. Skąd jesteś?
Z Warszawy.
Z samej stolicy? Jak tam jest? Podobno taki ścisk, że się przejść nie da. Wszystko wybetonowane. Ludzi kupa. Śpieszą się gdzieś. A jak chcesz przejść przez ulicę, to jakbyś samobójstwo popełniała.
Bez przesady. Trzeba iść w kupie, to ci się nic nie stanie. Jeśli przebiegniesz sama, to owszem, wypadki się zdarzają.
No to gadaj. Do kogo przyjechałaś?
Do nikogo tutaj. Po prostu jadę z rodziną na wakacje. Nad morze.
Nad morze?
Nad samo morze. Prawdziwe morze. Na Hel. Szykowaliśmy się od tygodnia chyba. Wiesz, bo to trzeba i samochód przygotować, żeby w drodze się coś nie zepsuło. Z dzieciakiem to szczególnie kłopot, bo w krzesełku takim do samochodu, co się wkłada, to pas nie działał i musieliśmy kupić nowe. Magdalena cała zdenerwowana, bo jak zwykle nie wiedziała, co spakować, co na siebie włożyć i że kostium z zeszłego roku źle leży, bo przytyła. Moim zdaniem wcale, a wcale nie przytyła. Jednym słowem, wszyscy byliśmy poddenerwowani. Nawet ja. Chociaż zwykle jestem najspokojniejsza z całej rodziny. Nawet jak mi mały na głowę wchodzi.
Ja nie lubię dzieci. Potrafią być wredne.
Jak masz do nich cierpliwość, to nie są takie złe. Czasem nawet całkiem przymilne. No i dzieci to potrafią kochać.
Akurat.
Artur za mną przepada, zapewniam cię. Magdalena to zawsze powtarza. Tylko z tobą Arturka mogę bezpiecznie zostawić.
No i gdzie oni są?
No właśnie, w tym cały problem. Rozumiesz, spakowaliśmy się, wyjeżdżaliśmy skoro świt. Trochę byłam zdziwiona, bo Magdalena zostawia moje rzeczy. No ale w tym pośpiechu to całe szczęście, mówię ci, że Artura nie zapomnieliśmy. No i jak mówię, jedziemy, jedziemy.
No, weź szybciej mów, bo zaraz zgubię wątek.
No i zatrzymaliśmy się w lesie. Tu niedaleko, bo wiesz, za potrzebą musiałam iść. No i wracam, a ich nie ma. Zgubiliśmy się, albo nie trafiłam na miejsce. Bo owszem, trochę odeszłam dalej. Wiesz, jak to jest. Wszystko chce się zobaczyć, tyle wrażeń.
Co ty głupia jesteś? Jak mogłaś nie trafić?
Może i trafiłam, ale samochodu już nie było. Może musieli odjechać? Policja albo coś. Wiesz, znak zakazu, nakazu.
W lesie? Zwariowałaś?
Długo cię nie było?
Ze trzy, no może z pięć minut.
Stara, nie chcę cię pozbawiać złudzeń, no ale wie...
Ale teraz muszę trafić nad to morze. To daleko stąd? Jak tam się idzie? Wiesz, ja już nic nie czuję. Może powinnam na nich tu poczekać, wrócić tam do tego lasu. Ja już po prostu nie wiem, co robić. Oni się będą martwić, będą się niepokoić.
Kłopot mają z głowy, ty tępaku!
Nie mów tak! Może inni tak robią, ale nie Magdalena, nie Piotr. Oni mnie kochają, nie rozumiesz?
Kochają. Ta, akurat. Pobawią się, do fryzjera zaprowadzą, po główce pogłaszczą, a potem zostawią w środku lasu. Bo im przeszkadzasz po prostu. Bo na wakacje jadą. I po miłości. Bura jestem. A na ciebie jak wołają?
Reza Pahlavi.
Nie masz się, Reza. Życie to nie bajka. Twoja rodzina po prostu pojechała na wakacje. I tak miałaś szczęście, że cię nie przywiązali do drzewa. Chodź.